Siemka, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic trzy.
Robi się coraz gorzej.
I z tego co pamiętam, tutaj byliśmy w ostatnim miejscu w klanie Młotek, zanim wyruszyliśmy na poszukiwania poszukiwaczy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Chyba nie chcę tego słyszeć.
Aha, fajnie to brzmi.
Gorzej już być nie może.
Ale dobra, idziemy dalej.
Gdyby to było takie łatwe pewnego dnia.
W klan Młota. Z tego co wiem, niewiele zostało questów,
Dobrze ci radzę. Naprawdę?
co...
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Przez co za niedługo udamy się do kolejnego klanu.
Co się tak skradasz? Może lepiej
Klanu Wilka. Ale to jeszcze trochę czasu.
Hej ty! Co się tak skradasz?
Oczywiście sobie ich wszystkich okradniemy. A dlaczego by nie?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Niby nic wartościowego, ale zawsze coś tam się za to dostanie. O, nie piję tego. To na pewno woda z jakichś kurde rur, co im przeciekają. Nie ma chleba.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Myśliwy, myśliwy.
Stać! Zginęło
Może lepiej nie
A.
parę cennych rzeczy.
zwalaj tego na innych.
Wiesz coś o tym?
Nie.
Mamy cię na oku.
No to chyba ten nasz niecny proceder już musimy zakończyć. A teraz żałuję, ponieważ mm, jest tu kilka ciężkich czy tam starych skrzyń w klanie i chyba jak je okradniemy, nawet jak nikt nas nie zobaczy, to będzie na nas.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Hmm. Siema.
Na pewno szukasz Ingvara. Jego kuźnia jest nieco dalej.
A ty nie jesteś kowalem?
Owszem, ale nie jednym z wytapiaczy. Potrzeba ci czegoś?
Potrzebuję broni.
Mam tylko zwykłe towary. Dobrą broń kupisz u Ingvara lub u innych wytapiaczy. Mogę ci jednak sprzedać pancerz, jeśli masz magiczną rudę.
A mam?
Dobrze ci
Nie wiem.
Kto to taki ten wytapiacz?
Zajmuje się wytapianiem rudy. Dobrych kowali w Nordmarze nie brakuje. Jednak tutejszy oręż jest specjalny dzięki użyciu rudy. Tylko jej wytapiacze wiedzą, jak przygotować magiczną rudę do kucia.
Wykonują sztabki rudy.
Dokładnie. Tylko wytapiacze potrafią z surowej rudy tworzyć prawdziwe sztabki.
Chciałbym zostać wytapiaczem rudy.
Musisz więc porozmawiać z Ingvarem. Do niego należy decyzja w tych kwestiach. Uważaj jednak. Nie bierze do tej roboty byle kogo. Musisz być dobry. Naprawdę dobry.
Tak, tak.
Tak myślę, że wytapiaczem zostanę, ale tylko dla samego expa i zrobionego questa.
No.
Kuń magiczny, ostrze i oręż, bla bla bla.
Muszę sobie załatwić nowy pancerz.
Dobra, to będzie cię kosztować sto bryłek rudy.
Jak się zbugował.
Dobre towary nie są tanie.
Pokaż mi.
Cóż, czyżbym, czyżbym nie miał stu bryłek rudy?
Dobrze ci radzę.
Co tutaj masz? Nic ciekawego. Szeroki, rubinowy ostrz. O, miecz dwuręczny z rudy. A mi się to nie sprzyda, chociaż broń dużo daje.
Naprawdę myślisz, że...
To sprzedajemy sobie coś.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Łuki się nie sprzedadzą. Tym bardziej kusze.
Naprawdę myślisz, że z tego będzie jeszcze więcej kłopotów?
To orko, o, okrągła tarcza. Nie, nie. A to, co to jest amulet łowcy. Nie chcę tego.
Lepiej zważaj na słowa.
Ciebie to nie obchodzi.
Co tu jeszcze jest lutnie?
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Hmm, róg nosorożca. Srebrny kielich, surowa stal, żelazo, szczotka.
Gorzej już być nie może.
Dobrze ci radzę.
To nam się nie sprzyda. No. Kurde.
Wiem, człowieku, wiem.
O.
Człowieku, czego chcesz?
Aha, i dobra, i nic już nie macie.
Naprawdę myślisz, że...
Wojownik, wojownik, wojownik.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
To dziś był jeszcze jeden taki koleś, tylko
Powinien był wiedzieć.
Widziałem jakiś na K się nazywał.
Tego na
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Czemu nie?
Czyżby tu spał?
Człowieku, czego chcesz?
Jest, tu jesteś, Keril.
Chcesz coś kupić?
Jasne, a czemu nie?
Jakieś problemy?
Można tak powiedzieć. Orkowie wszystko komplikują. Zamówiłem od klanu Wilka trochę skór.
Po co?
Stejnar potrzebuje materiałów na pancerze.
Kurczę, nie to chciałem. Fu.
Najpierw mała przerwa.
Jakich skór?
Z bizona. Twarda, solidna skóra. Potrzebuję tuzina. Przynieś je do mnie, a podzielę się z tobą zyskiem. Dam ci, powiedzmy, dwanaście bryłek rudy. Po jednej za każdą skórę.
Hmm, chyba nie mam tylu.
Gdzie znajdę tę skórę?
Nie obchodzi mnie, skąd je weźmiesz. Kupię od klanu Wilka, upoluj coś sam. Wszystko mi jedno. Ale jeśli nie chce ci się iść na polowanie, pogadaj z Runem. Jest kwatermistrzem klanu Wilka.
Czyli sobie... A może ty masz? Nie masz?
Pokaż.
Kurczę, myślałem, że masz. A ile ja ich mam? No lol, dwóch mi brakuje tylko. A to się upoluje. Ale to chyba jak będę, będziemy bardziej w drodze do klanu Wilka, bo teraz mi się nie chce wychodzić z wioski.
Tak cały czas to
Co tu jest? Duża skrzynia.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Chcę łóżko. Tu jest duża skrzynia.
Naprawdę myślisz, że...
A dobra, prześpimy się tutaj.
Lepiej zważaj na słowa.
Gdzie żeśmy kradli?
Może lepiej nie zwalaj tego na... Jasne, czemu nie?
O, śnieg pada, jak miło.
Same się rozwiązują.
I zrobimy sobie save'a jeszcze szybkiego. Dobra, jedziemy.
Żartujesz sobie?
Jasne, czemu nie?
Jak stoicie?
Czemu nie? Nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jeśli on będzie tak cały czas. Niemożliwe.
Co?
Z tego będzie jeszcze
Żal.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
A, tak myślałem, że kiedyś będzie się trzeba tego nauczyć. Ile ja mam tej kradzieży? trzydzieści pięć. Jakoś nie chce mi się teraz marnować na to punktów.
Człowieku, czego
O, grzybki nie pozbierałem.
Gdyby to było takie łatwe.
Hej, ty! Co tak się skradasz?
Cicho tam.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Topór drwala.
Pomyślę o tym.
Ognisko.
Żartujesz sobie?
Dobra, tutaj, tutaj, co tu jest?
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Wątpię.
Myśliwy, wojownik, zabójca orków, o jakiś kwiotek.
Jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Tak fajnie, wiem. Już mi to mówiliście.
Przestań się obijać.
Czy tutaj ktoś jest? Bo tutaj coś...
Lepiej się nie wtrącaj.
Tylko przestań się obijać.
A, tu jest kuźnia Ingvara.
Gdyby to było takie łatwe.
Sobie z Ingvarem dzisiaj pogadamy.
Człowieku, czego chcesz?
Siema.
Dobrze ci radzę.
Jestem Ingvar, kowal i wytapiacz rudy. Czego chcesz?
Pomyślę o tym.
Szukam Xardasa.
Może lepiej nie zwalaj.
Jest z Nordmaru?
Będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nigdy o nim nie słyszałem. A kto to jest?
Xardas jest magiem.
Wiesz sobie?
Zapytaj w klanie Wilka. Ich myśliwi przemierzają cały kraj.
Jasne, czemu nie?
Sporo widzą i słyszą.
Przestań się obijać.
Chłopie, co ty takiego celebryty jak Xardas nie znasz, kurde?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie czytasz w ogóle Playboya?
Chcę ubić interes.
Kiedy przybyli tu orkowie, musiałem zostawić prawie cały mój majątek w kopalni. Chętnie sprzedam ci te kilka rzeczy, które mi zostały.
Tylko przestań się obijać.
Pokaż mi swój.
I co tu masz?
Lepiej się nie wtrącaj.
El Bastardo, miecz dwuręczny, bla bla bla.
Gdyby to było takie łatwe.
Żartujesz sobie?
Tia.
Dobrze ci radzę.
El Bastardo jest dosyć słaby.
Pomyślę o tym.
Jeśli on tak będzie cały czas.
Ale ja chciałem z tą o czym innym porozmawiać.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Chcę zostać wytapiaczem rudy.
Ty? Nie masz czasu i cierpliwości, żeby zostać wytapiaczem. Znam takich jak ty.
Jasne, czemu nie?
Zaczekaj, przekonasz się.
Musiałbyś zostać czeladnikiem na przynajmniej dwanaście lat.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie
Prawdopodobnie więcej. Masz tyle czasu?
Nie.
Nie za bardzo.
dojdziemy.
Więc zapomnij o tym.
Pewnego dnia. Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
I dobra, i to sobie na razie zostawimy. Tam jest jakaś... Albo dobra, sobie tą skrzynkę.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Człowieku, czego chcesz?
Nie. No f... Da fuck.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Co tu jest? O, sztabka magicznej rudy.
Żartujesz sobie?
Kusza najemnika. I przywołanie błyskawicy.
Jasne, czemu nie?
No nawet niezłe itemki.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ja nic nie zrobiłem. Dobra, co tu jest? Wojownik zabójcy orków.
Może lepiej nie zwalaj
Ciebie to nie obchodzi.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
tego na
To jest kto? O, o jest. Ugolf.
To ty jesteś tym obcym. Jeśli szukasz miejsca do spania, to zapraszam do mojej chaty. Fajnie byłoby mieć towarzystwo.
Nie jestem taki powierzchowny i nie myślę tylko jednym, więc spoko.
To czym się zajmujesz?
Jestem Ugolf, najlepszy zabójca orków, jakiego widziała ta wioska.
Oj, zbugało się dźwięk.
Gotuję zupę i piję. Już nie poluję na orków.
Krzysiu je zupę?
Zrezygnowałeś z jakiegoś konkretnego powodu?
Złożyłem przysięgę na mój topór.
Brzmi głupio.
To prawda. Chodziło o zakład.
Jaki zakład?
Że wypiję butlę tunelowego bulgotu, bez padania na glebę. Sądziłem, że to nie problem. Ba, żeby to było takie proste. Przez te pomyje urwał mi się film. Nie pytaj o szczegóły.
To wtedy mieliście coś takiego jak film?
Tunelowy bulgot? Co to takiego?
Najpotworniejszy istniejący alkohol. Woda z piekła rodem.
Znajdę tu jakieś łupy?
Jesteś taki, jaki ja byłem kiedyś. Zawsze starasz się coś dorwać, niezależnie od tego, ile kłopotów może to spowodować.
To jak? Jest tu coś?
Jasne. Czego szukasz?
Hmm. Dobra, rudy, bo chyba złota to wiadomo o czym powie.
Rudy.
Niedaleko stąd, blisko klanu Wilka, jest mała dolinka. Ruda wychodzi tam aż na powierzchnię. Jeśli masz kilof, wystarczy kopać. Dolina jest trochę wyżej, trzeba przejść nad zwalonym drzewem.
No.
Właśnie mnie było ci trzeba. Żaden z tamtych nie może się ze mną równać w zakresie rozwalania orkowych łbów. Za pięćdziesiąt brył rudy pokażę ci, jak to się robi.
E no. Czy ja nie mam tylu bryłek? <sighs> A no nie mam. To są co? Sztabki, on chce bryłki. Ale dobra, nieważne. Czy zdążymy sobie jeszcze z jedną osobą pogadać?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Kwiotek? <gasps> Kwiotek!
Wątpię, czy masz rację.
O Jezu. Za bardzo mnie poniosło.
Wszystko jest możliwe.
Siema. Ale zanim to zrobimy... No dobra.
O, gość! Chodź tu, niech no ci się przyjrzę. Wyglądasz mi na silnego typa. Taki właśnie powinien być mężczyzna w Nordmarze. Potrafisz pokonać orka? Oczywiście. Inaczej nie zaszedłbyś tak daleko. Przyda nam się ktoś taki jak ty.
Tak, tak, siema.
A co, jakieś kłopoty?
Można tak powiedzieć. Orkowie zajęli naszą kopalnię z piecem. Duma naszego klanu spoczywa w rękach tych włochatych sukinsynów. Nasi przodkowie przewracaliby się w grobach, gdyby się o tym dowiedzieli.
Co zrobicie w sprawie kopalni?
Skończymy z orkami. To prawda, nie wygląda to dobrze, ale pracujemy nad rozwiązaniem. W międzyczasie Reto trzyma orków w szachu.
Potrzeba ci pomocy?
Jasne, z radością powitamy każdego, kto potrafi się posługiwać toporem.
Ale ja nie umiem.
Zgłoś się do Reto, on ci powie, co należy robić.
Co dostanę za moją pomoc?
Lubisz złoto? Dostaniesz go pełen kufer. Więcej niż zdołasz unieść.
No jasne.
Powinien był wiedzieć.
Więcej niż zdołam unieść?
Jak dla mnie, możesz sobie nawet wziąć całe to złoto. Mnie tam ono niepotrzebne.
Jakbyśmy nie mieli dość.
Szukam kowala.
Przychodzisz więc we właściwe miejsce. Nawet jeśli to orkowie kontrolują nasz piec, to wytapiacz rudy Ingvar i tak jest mistrzem swojego fachu. Sława jego ostrzy wykracza poza granice naszej krainy.
Wiem, człowieku, wiem.
Moneta.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Dobra. Teraz będzie trzeba to jakoś szprytnie zrobić. Tu jest ten kufer Tjalfa i może by nam się udało go okraść. A jak nie, no to nie. Trudno się mówi. Yy... Co ja tu chciałem? Tak, tutaj sobie zrobię od razu save'a, bo i tak będziemy kończyć. Uda mi się? Jej, udało mi się. Hm, jeden tysiąc sztuk złota. Dużo. Za kradzież u klanu Młota plus dwa reputacji. Wspaniale. Dobra, chwilę chciałem coś innego. Uj, ile mam tych questów, dwa rogi, tak pamiętam. To też pamiętam, to też... Bla, bla, bla. A co to on chciał? dwadzieścia kompletów, zabij pięć przywódców, dwanaście skór. Co planuje Xardas, bla bla bla. Pancerz Stejnara, zostań mistrzem, bla bla bla. Hmm. No dobra. Czy jak na razie zostały mi takie zadania same czysto, już wpływające na fabułę, takie grubsze, których teraz nie zdołam, nie dam rady wykonać. A czasu mi zostało ponad dwie minuty. Dużo.
Lepiej nie zwalaj tego.
No ale jako, że to już wszystkie questy jak na razie w klanie Młota, tak na moje możliwości,
Jasne, czemu nie?
Ale nadal mi się to nie podoba.
Żartujesz sobie?
to sobie myślę, że zejdziemy jeszcze tylko na dół.
Nic wielkiego się raczej nie...
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Tam, gdzie siedzi niejaki Mort.
Jasne, czemu nie?
Naprawdę myślisz, że...
Gdzieś tu, nie wiem, jeszcze dalej trochę.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Tu gdzieś.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Powinien był
Gdzie on to stoi? Nie, nie. O, tu jest.
Naprawdę myślisz, że...
Z nim sobie jeszcze nie gadaliśmy.
Niektóre rzeczy nigdy się...
Hej, ty!
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Co się tak skradasz?
Z czym ryj? Jeszcze z nim sobie nie gadaliśmy, a on będzie naszym przewodnikiem po Nordmarze, będzie nas prowadził.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Robi się coraz gorzej.
Może nas zaprowadzić do wszystkich klanów, jak również do klasztoru i wejścia do dolnej kopalni.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
I właśnie z jego pomocą dostaniemy się w następnym odcinku do klanu Wilka.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Przynajmniej mam taką nadzieję, że w następnym odcinku. Ale teraz ja się już z wami żegnam. A więc komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i do zobaczenia.
Pewnego dnia robi się coraz gorzej.